Co ten dziad tu robi? To hotel? Te słowa wrzasnięte przez synową przy stole wciąż dźwięczą mi w uszach, jak ciosy młota o kowadło. Każde uderzenie odbija się echem w mojej piersi. Rozdziera coś, co jeszcze przed chwilą myślałem, że jest nienaruszone. Siedziałem tam, w salonie mojego własnego domu. Domu, który zbudowałem swoimi rękami 40 lat temu, w którym wychowałem syna, w którym wnuk stawiał pierwsze kroki. I patrzyłem na twarz kobiety, która właśnie przekreśliła wszystko, co myślałem o rodzinie. Serce waliło mi jak oszalałe. Czułem, jak krew uderza do skroni, jak dłonie zaczynają drżeć na kolanach. Synowa stała nade mną z rękami na biodrach. Jej oczy płonęły wściekłością, a z ust płynęły słowa jak trucizna. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Mam dość tego. Mieszkasz tu jak jakiś pensjonariusz, wszystko za darmo, a my się musimy tobą zajmować. Jakiś pensjonariusz. W swoim własnym domu. W domu, którego każdy krok, każdy gwoździk pamiętam jak dziś. Mój syn Paweł siedział przy stole wpatrzony w talerz. Nie podniósł wzroku. Nie powiedział słowa. Jego milczenie było gorsze niż jej krzyki. To było jak nóż między żebra. Cichy, precyzyjny, śmiertelny. 45 lat temu trzymałem go na rękach, gdy płakał w nocy. Uczyłem go jeździć na rowerze, pomagałem z matematyką, gdy miał problemy w szkole. A teraz siedzi i pozwala swojej żonie mówić mi, że jestem ciężarem. Może pora pomyśleć o domu opieki, kontynuowała Agnieszka. Jej głos nabierał fałszywej słodyczy, jakby próbowała zamaskować jad. Tam będziesz miał swój pokój, opiekę, wszystko, czego potrzebujesz. Swój pokój. W obcym miejscu, między obcymi ludźmi, którzy umierają jeden za drugim. To miała być moja nagroda za życie? Za to, że pracowałem po 16 godzin dziennie, żeby ten dom powstał? Za to, że przez lata oszczędzałem każdy grosz, żeby zapewnić rodzinie przyszłość? Wstałem powoli z fotela. Tego samego fotela, w którym przez lata czytałem gazety, oglądałem telewizję, czasem drzemałem po obiedzie. Moje nogi były ciężkie jak ołów, ale udało mi się utrzymać na nich. Rozumiem, powiedziałem cicho, a słowo rozumiem smakowało mi w ustach jak popiół. Rozumiem doskonale. Poszedłem do swojego pokoju. Pokoju, który był moją sypialnią przez dekady. Pokoju, w którym umierała moja żona 3 lata temu, ściskając moją dłoń i mówiąc, że kocha mnie nad życie. Zamknąłem drzwi i usiadłem na krawędzi łóżka. Ściany wydawały się cisnąć wokół mnie, powietrze zgęstniało. Po raz pierwszy od śmierci Marii pozwoliłem sobie zapłakać, ale łzy szybko się skończyły. W jakim miejscu przyszło coś zimnego i twardego? Coś, czego nie czułem od lat. Determinacja. Nie, to było więcej niż determinacja. To była żądza sprawiedliwości. Albo zemsty. W tym momencie nie widziałem różnicy. Następnego dnia zacząłem obserwować. Obserwować i planować. Przez lata myślałem, że znam swoją rodzinę, Ale teraz patrzyłem na nich jak detektyw na podejrzanych. I odkrywałem rzeczy, które sprawiały, że żołądek skręcał mi się w węzeł. Paweł wracał z pracy coraz później. Zawsze miał jakąś wymówkę. Nadgodziny, spotkanie z klientem, problem do rozwiązania. Ale ja widziałem, jak sprawdza telefon, jak uśmiecha się do wiadomości, które ukrywa przed żoną. Widziałem, jak jego oczy płoną, gdy myśli, że nikt nie patrzy. To nie był wzrok męża myślącego o żonie. Agnieszka z kolei wydawała pieniądze jak opętana. Nowe ubrania, kosmetyki, regularne wizyty u fryzjera, w salonie piękności. Pieniądze, które powinny iść na rodzinę, na przyszłość wnuków, rozpływały się w jej próżności jak woda w piasku. A potem miała czelność mówić mi, że jestem ciężarem finansowym. Ale to nie wszystko. Słyszałem jej rozmowy telefoniczne z przyjaciółkami. Nie mogę się go pozbyć. Szepta w kuchni, gdy myśli, że śpię. Paweł jest zbyt słaby, żeby postawić ojcu ultimatum. Ale znajdę sposób. Znajduję sposób na pozbycie się mnie z mojego własnego domu. Siedzę wieczorami w swoim pokoju i wszystkie puzzle układają mi się w całość. Oni planowali to od miesięcy, może lat. Najpierw przekonać mnie, że jestem problemem. Potem wywrzeć presję społeczną. Dom opieki, oczywiście dla mojego własnego dobra. A na końcu przejąć dom, który jest wart fortunę. Dom w centrum miasta, z dużym ogrodem, który można łatwo sprzedać i zainwestować pieniądze. Gdzie? W ich nowe życie. W życie bez starego dziada, który przeszkadza. Ale najbardziej boli mnie mój syn. Paweł, którego uczyłem jeździć na rowerze, którego brałem na ryby, któremu pomagałem zbudować pierwszą budkę dla ptaków, który teraz siedzi milcząco, gdy jego żona poniża jego ojca, który nie ma odwagi stanąć po mojej stronie przeciwko kobiecie, z którą dzieli łóżko. Właśnie wtedy, w tej ciszy i bólu, w tej mieszance żalu i wściekłości, rodzi się plan. Powoli, metodycznie, jak wszystko, co robiłem w życiu. Nie jestem impulsywny. Nigdy nie byłem. Gdy budowałem ten dom, najpierw narysowałem plany. Sprawdziłem każdy wymiar, przemyślałem każdy szczegół. Teraz podchodzę do zemsty z tą samą precyzją. Pierwszym krokiem jest zrozumienie prawdy. Całej prawdy. Bo intuicja to jedno, ale dowody to coś zupełnie innego. Zaczynam od finansów. Mam dostęp do komputera. Synowa myśli, że jestem za stary, żeby umieć z niego korzystać, ale pracowałem z komputerami już w latach 80. Technologia się zmieniła, ale zasady pozostały te same. Sprawdzam konto bankowe. Nasze wspólne konto, które założyłem lata temu, ufając rodzinie. Cyfry tańczą mi przed oczami. Wypłaty gotówkowe, których nie pamiętam. Przelewy na konta, których nie rozpoznaję. Zakupy online w sklepach, w których nigdy nie byłem. Moja emerytura, 5000 miesięcznie, znika jak mgła o poranku. Ale to dopiero początek. Zaglądam głębiej. W dokumenty, które trzymają w sekretarzyku, Sekretarzyku, który zrobiłem własnymi rękami jako prezent ślubny dla Pawła i Agnieszki. Znajduję rzeczy, które sprawiają, że serce przestaje mi bić na moment. Wyceny domu. Nie jedna, nie dwie, 5 różnych wycen, wszystkie z ostatnich 6 miesięcy. Dom jest wart 1,5 miliona złotych. W dokumentach znajdę również projekty przebudowy. Chcą wyburzyć ściany, zrobić z domu luksusowy apartament, a potem sprzedać lub wynajmować. Wszystko już zaplanowane, wszystko już przemyślane. Brakuje tylko jednej rzeczy. Mojego podpisu na dokumentach. A może jednak nie? Zaglądam głębiej i znajduję coś, co sprawia, że dłonie zaczynają mi się pocić. Dokumenty dotyczące ubezwłasnowolnienia. Zapytania do prawników, informacje o procedurach, wymogach, świadkach. Oni nie czekają na moją zgodę. Oni planują ją wymusić. Tej nocy nie śpię. Leżę na łóżku, wpatrując się w sufit i czuję, jak coś we mnie umiera. Ostatnia iskierka naiwnej nadziei, że jednak się mylę, że może źle interpretuję sytuację, że moja rodzina jednak mnie kocha. Ta iskierka gaśnie jak świeca na przeciągu. Ale w miejscu nadziei rodzi się coś innego. Zimne, twarde, nieugięte. Plan. Nie tylko plan obrony, plan kontrataku. Następnego ranka budzę się z poczuciem jasności, jakiej nie miałem od lat. Wstaję wcześnie, robię sobie kawę i zaczynam działać. Pierwsza rzecz – prawnik. Nie ten, którego polecił Paweł przed laty. Nie ktoś z ich kręgów. Nowy prawnik, niezależny. Ktoś, kto będzie reprezentował tylko moje interesy. Jadę do miasta autobusem. Tłumaczę Agnieszce, że idę do lekarza. Nie kłamię tak naprawdę, bo to, co robię, to leczenie. Leczenie prawne. Prawnik, pan Kowalczyk, ma około 50 lat i oczy, które mówią mi, że widział już wszystko. Opowiadam mu całą historię, pokazuję dokumenty, które udało mi się skopiować. Jego twarz pozostaje niewzruszona, ale widzę, jak jego palce zaciskają się na długopisie. Panie Władysławie, mówi w końcu, ma pan do czynienia z bardzo przemyślaną próbą przejęcia majątku. To nie jest spontaniczny pomysł. Oni planują to od miesięcy. Potwierdza moje najgorsze obawy, ale jednocześnie daje mi nadzieję. Jednak ma pan przewagę. Dom jest tylko na pana nazwisko, prawda? Kiwam głową. Jedyna mądra rzecz, jaką zrobiłem, nie dodałem nikogo do aktu własności po śmierci żony. Dobrze. To znaczy, że kontroluje pan sytuację. Ale musimy działać szybko i ostrożnie. Kowalczyk pochyla się nad biurkiem. Sprawa ubezwłasnowolnienia może być poważna, jeśli znajdą odpowiednich świadków. Potrzebujemy dowodów, że jest pan w pełni świadomy i kompetentny. Wychodząc od prawnika, czuję się jak żołnierz, który właśnie otrzymał broń i plan bitwy. Ale prawdziwa wojna dopiero się zaczyna. W domu udaję, że nic się nie zmieniło. Siedzę w swoim fotelu, czytam gazetę, oglądam telewizję. Ale każdy mój ruch jest obliczony. Słucham rozmów, notuję szczegóły, dokumentuję każdą nieprzyjemność, każde poniżenie. Prawnik radzi mi prowadzić dziennik.
Może być przydatny w sądzie. Agnieszka staje się coraz bardziej arogancka. Teraz już nie kryje swojej niechęci. Dlaczego jeszcze tu jesteś? Pyta pewnego wieczoru, gdy wracam z łazienki. Myślałam, że już się zdecydowałeś na dom opieki. W jej głosie słyszę niecierpliwość. Plan nie idzie tak szybko, jak sobie wyobrażała. Jeszcze się zastanawiam. Odpowiadam spokojnie, ale w środku płonie we mnie ogień. Jeszcze się zastanawiam. Nad zemstą, która będzie słodka jak miód. Przez następne tygodnie gromadzę dowody jak detektyw. Nagrywam rozmowy telefoniczne Agnieszki. Prawnik mówi, że mogą być przydatne. Dokumentuję wydatki z konta. Robię zdjęcia wszystkich dokumentów, które znajdę. Buduję sprawę jak dom, cegłę po cegle, fundament po fundamencie. Ale największy dowód przychodzi sam. Pewnego popołudnia, gdy Agnieszka myśli, że śpię, słyszę jej rozmowę z kimś przez telefon. Głos jest przygnębiony, pełen frustracji. Nie mogę już tego wytrzymać, Marek. Domówi. Marek? Nie znam żadnego Marka w naszym rodzinnym kręgu. Ten stary dziad nie chce się wynosić, a Paweł jest zbyt miękki, żeby postawić mu ultimatum. Marek. Kolejna postać w tym teatrze zdrady. Nagrywam całą rozmowę na telefon, trzymając go blisko drzwi. Wiem, że obiecałam, że do końca roku będzie po wszystkim, ale to trwa dłużej niż myślałam. Kontynuuję. Nie, nie możemy jeszcze być razem oficjalnie. Muszę wszystko załatwić z domem, z pieniędzmi. Potem będziemy mogli zacząć nowe życie. Nowe życie. Z Markiem. Bez Pawła, bez dzieci, bez mnie. Cały ten teatr z domem opieki, z ubezwłasnowolnieniem, to wszystko ma jeden cel. Wyprzedać majątek i uciec z kochankiem. Tej nocy po raz pierwszy od tygodni śpię spokojnie. Mam wszystko, czego potrzebuję. Dowody, plan, prawnika. Czas na ostatni akt. Ale zanim przejdę do realnej zemsty, chcę jeszcze jednej rzeczy. Chcę zobaczyć ich twarze, gdy zrozumieją, że ich plan się sypie. Chcę zobaczyć moment, gdy zdają sobie sprawę, że przecenili starego dziada. Plan jest prosty, ale skuteczny. Organizuję rodzinne spotkanie. Musimy pogadać o mojej przyszłości. Mówię przy kolacji. Zdecydowałem się. Widzę, jak oczy Agnieszki zapalają się nadzieją. Paweł podnosi wzrok z talerza po raz pierwszy od tygodni. Nawet dzieci, moje wnuki, stają się ciche, wyczuwając napięcie. Jutro o 17:00, mówię spokojnie. Cała rodzina. Mam ważne rzeczy do omówienia. Agnieszka próbuje wydobyć ze mnie więcej informacji, ale jestem niewzruszony. Jutro wszystko się wyjaśni. Powtarzam jak mantrę. Następny dzień ciągnie się w nieskończoność. Oni są podekscytowani, myślą, że wreszcie otrzymują to, czego chcieli. Ja jestem spokojny, przygotowany. Mam dokumenty w teczce, nagrania na telefonie, dowody poukładane jak karty do gry w pokera. O 15:00 dzwoni dzwonek do drzwi. To prawnik Kowalczyk, punktualny jak szwajcarski zegarek. Wprowadziłem go tylnymi drzwiami przez ogród, żeby nikt nie widział. Czeka w moim pokoju, przygotowany do działania. Gdy zbiera się rodzina, Paweł, Agnieszka, moi dwaj wnukowie, Tomek i Asia, Atmosfera jest elektryczna. Siadam w swoim fotelu, tym samym, w którym synowa nazwała mnie dziadem. Ironia jest słodka. Zdecydowałem się. Zaczynam powoli, ciesząc się każdą sekundą zawieszenia. Rzeczywiście, może pora na zmiany. Agnieszka uśmiecha się triumfalnie. Paweł wygląda na zaniepokojonego, ale ulżenie jest widoczne na jego twarzy. Ale zanim cokolwiek podpiszę, kontynuuję. Chciałbym wyjaśnić kilka rzeczy. Rzeczy, które odkryłem w ostatnich tygodniach. Uśmiech znika z twarzy Agnieszki jak śnieg na wiosnę. Na przykład, mówię, wyciągając pierwszy dokument z teczki, te 5 wycen mojego domu, które zleciliście w ostatnich 6 miesiącach. Cisza jest tak gęsta, że można by ją kroić nożem. Widzę, jak Paweł blednie, jak Agnieszka zaciska usta. Albo te dokumenty dotyczące ubezwłasnowolnienia. Bardzo interesująca lektura. Agnieszka wstaje gwałtownie. Nie masz prawa grzebać w naszych rzeczach. He are one w moich rzeczach. Koryguję spokojnie. W moim domu, w moim sekretarzyku, w dokumentach dotyczących mojej osoby. Teraz wyciągam nagranie z telefonu. Jej głos rozlega się w salonie, czysty i wyraźny. Ten stary dziad nie chce się wynosić. Przez moment myślę, że Agnieszka zemdleje. Paweł patrzy na nią z niedowierzaniem, jakby widział ją po raz pierwszy w życiu. Kim jest Marek? Pytam grzecznie, jakbym pytał o pogodę. Jej twarz przechodzi przez całą gamę kolorów. Od białego przez czerwony do fioletowego. To nie jest. Ty nie rozumiesz. Rozumiem doskonale. Przerywam jej. Rozumiem, że planowaliście pozbyć się mnie, sprzedać mój dom i zacząć nowe życie z moimi pieniędzmi. Tylko że nie z moim synem. Z twoim kochankiem. Paweł wstaje gwałtownie, jego krzesło przewraca się z hukiem. Agnieszka, co to ma znaczyć? Ale już nie słucham ich kłótni. Moja zemsta właśnie się zaczyna. W związku z tym, mówię głośno, przekrzykując ich awanturę, podjąłem decyzję, ale to nie będzie ta decyzja, której oczekiwaliście. Wyciągam ostatni dokument z teczki. Testament, świeżo napisany i poświadczony notarialnie. Dom zostanie sprzedany, mówię spokojnie. Widzę błysk triumfu w oczach Agnieszki. Ale pieniądze nie trafią do was. Triumf zamiera. Cały majątek przekazuję na Fundację Pomocy Samotnym Seniorom, na budowę prawdziwego domu opieki, gdzie starsi ludzie będą traktowani z szacunkiem, a nie jak ciężar. Cisza, która zapada, jest absolutna. Nawet wnuki przestają się wiercić. Ale to nie wszystko, kontynuuję, ciesząc się ich przerażonymi minami. Macie miesiąc na wyprowadzenie się z mojego domu. Nie możesz, krzyczy Agnieszka. To nielegal. To niemożliwe. To właśnie moment, na który czekałem. Moment, gdy wprowadzam swojego asa. Panie Kowalczyk? Wołam w stronę korytarza. Prawnik wchodzi do salonu z teczką pełną dokumentów. Jego obecność jest jak kubeł zimnej wody na głowy wszystkich obecnych.
Dzień dobry państwu, mówi uprzejmie. Jestem adwokat pana Władysława. Wszystkie dokumenty są już przygotowane i prawnie wiążące. Państwa mają rzeczywiście miesiąc na opuszczenie nieruchomości. Agnieszka rzuca się na prawnika jak furia. To bezprawne. On jest stary, niepoczytany. To można zaskarżyć. Kowalczyk uśmiecha się chłodno. Pani mąż przeszedł pełną ocenę psychiatryczną i neurologiczną w zeszłym tygodniu. Jest w pełni świadomy i kompetentny. Mamy dokumenty od trzech niezależnych specjalistów. To był mój sekretny ruch. Gdy oni planowali ubezwłasnowolnienie, ja zabezpieczałem się od drugiej strony. Ponadto, kontynuuje prawnik, mamy dowody na próbę wyłudzenia i przygotowywania się do oszustwa. Policja otrzyma kopię wszystkich materiałów jutro rano. Paweł siada ciężko na kanapie. Jego świat właśnie się zawala, ale nie czuje współczucia. Przez tyle lat miał możliwość wyboru. Mógł stanąć po stronie ojca. Wybrał inaczej. Agnieszka jeszcze próbuje walczyć, krzyczy, grozi, błaga, ale ja już jej nie słucham. Patrzę na wnuki, które przytulają się do siebie, przerażone awanturą dorosłych. One są jedynymi niewinnymi w tej sytuacji. Tomek, Asia, zwracam się do nich miękko. Chodźcie do dziadka. Podchodzą niepewnie. Biorę ich za ręce. Dziadek będzie mieszkał w innym miejscu. Tłumaczę im powoli, ale będzie was kochał zawsze. To, co się teraz dzieje, to sprawa dorosłych. Wy nie jesteście winni. Uściski moich wnuków są jedyną czystą rzeczą w tym całym brudnym interesie. Przez moment czuję wątpliwości. Może moja zemsta jest zbyt okrutna? Może powinienem, ale potem przypominam sobie słowa synowej. Co ten dziad tu robi? Przypominam sobie miesiące poniżania, planowania za moimi plecami, próby odebrania mi wszystkiego, co zostało z mojego życia. Nie, moja zemsta jest sprawiedliwa. W następnych dniach dom zamienia się w pole bitwy. Agnieszka próbuje wszystkiego. Od próśb po groźby, od fałszywych łez po prawdziwe ataki wściekłości. Paweł jest załamany, porusza się po domu jak duch. Prawnik informuje mnie, że próbowali zaskarżyć testament, ale wszystko jest prawnie niepodważalne. Najciekawszy jest moment, gdy pojawia się Marek. Młody, przystojny, z drogim samochodem. Przychodzi po Agnieszkę pewnego wieczoru, gdy myśli, że śpię. Ale ja czuwam, obserwuję przez okno. Kłócą się na podjeździe. Słyszę urywki. Ona go błaga, żeby zabrał ją już teraz. On krzyczy, że nie może zawieźć jej do siebie, bo żona nie wie o romansie. Żona. Marek też ma rodzinę, którą niszczy. Patrząc na tę scenę, czuję dziwną mieszankę satysfakcji i smutku. Satysfakcji, bo widzę, że ich plan się sypie jak domek z kart. Smutku, bo to jest końcowy obraz mojej rodziny. Kłótnia na podjeździe, zdrada, rozpacz. 3 tygodnie po rodzinnym spotkaniu pakuję swoje rzeczy. Nie wszystkie. Większość zostanie sprzedana wraz z domem. Biorę tylko najważniejsze. Zdjęcia Marii, pamiątki po rodzicach, kilka książek. A reszta to tylko rzeczy. Dom jest już pusty. Paweł i Agnieszka wyprowadzili się tydzień temu.
Wzięli dzieci i pojechali do rodziców Pawła. Słyszałem, że się rozwodzą, że Agnieszka rzeczywiście uciekła z Markiem, zostawiając dzieci, że Paweł próbuje pozbierać kawałki swojego życia. Czy powinienem czuć się winny? Czy moja zemsta nie poszła za daleko? Stoję w pustym salonie, w miejscu, gdzie stał mój fotel. Fotel, przy którym usłyszałem słowa, które zmieniły wszystko. Ściany pamiętają dziesięciolecia rodzinnych obiadów, wigilijnych kolacji, urodzin wnuków. A teraz pamiętają też dzień, gdy rodzina się rozpadła. Ale nie ja ją rozbiłem. Oni ją rozbili. Zdradą, chciwością, brakiem szacunku. Ja tylko ujawniłem prawdę. Kowalczyk przyjeżdża po mnie punktualnie. Pomoże mi się wprowadzić do nowego mieszkania. Dwupokojowego, wygodnego, w centrum miasta. Kupionego za część pieniędzy ze sprzedaży domu. Reszta poszła na fundację, zgodnie z testamentem. Gdy samochód odjeżdża, oglądam się za siebie po raz ostatni. Dom wygląda smutno z opuszczonymi żaluzjami, zamienionymi oknami. Ale już za miesiąc będą w nim mieszkali ludzie, których życie się poprawiło dzięki moim pieniądzom. To dobra zemsta. Nie tylko karze winnych, ale pomagam niewinnym. W nowym mieszkaniu, pierwszego wieczoru, siedzę przy oknie z herbatą i patrzę na miasto. Telefon leży obok mnie. Tomek dzwonił dzisiaj, chciał wiedzieć, jak się urządziłem. Jego głos był pełen tęsknoty i zmieszania. Dziadku, czy mógłbym cię odwiedzić? Zapytał. Mama i tata się kłócą i wszystko jest dziwne. Oczywiście, że może. Wnuki nie są winne grzechy rodziców. To oni będą jedyną rodziną, jaka mi zostanie. I może to lepiej. Może czysta miłość dziadka i wnuków jest warta więcej niż skomplikowane relacje z dorosłymi dziećmi, które tylko udają miłość. Zemsta była słodka, ale najsłodsza jest świadomość, że postąpiłem sprawiedliwie, że nie dałem się wykorzystać, że pokazałem, iż starość nie oznacza bezradności. Co ten dziad tu robi? Surdi lamła, te słowa już nie ranią. Teraz są mottem mojego nowego życia. Dziad jest tutaj, w swoim miejscu, kieruje swoim losem, decyduje o swojej przyszłości. I nikomu nie pozwoli więcej określać swojej wartości. Maria, gdziekolwiek jesteś, mam nadzieję, że byłabyś dumna. Nie dałem się, walczyłem i wygrałem. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.